Jakie miasto jest stolicą Australii? Odpowiedź B. Canberra. W jakim kraju wynaleziono papier? Dobrze trafiłeś, Chiny. Kto napisał Hamleta? Odpowiedź A. William Shakespeare. W którym serialu występuje postać o imieniu Walter White? Odpowiedź A. Jesteś w to naprawdę dobry. Jak nazywał się nordycki bóg piorunów? B to poprawna odpowiedź. Z jakiego kraju pochodzi sushi? Odpowiedź C. Korea.